No i cześć, witam w krótkim vlogu, nakręconym tak na prędce, na kolanie, jak się to mówi. Chciałem Wam pokazać, co ciekawego kupiłem w polskim markecie budowlanym w Leroyku. To są dwie roślinki, które udało mi się tam kupić. Co prawda było ich tam znacznie, znacznie więcej, ale niektóre to duplikaty, które już posiadam, a inne egzotyki, no to przyjdzie czas na nie później. Nie mam po prostu czasu i miejsca na to teraz. A te rośliny kupiłem z racji tego, że nie wymagają one szklarni czy jakichś warunków tropikalnych do przezimowania. No i bardzo mnie też zaciekawiły, a jedną to właściwie ostatnio już szukałem i miałem nawet ją specjalnie sprowadzać. Przepłaciłbym i to nieźle. Pojawiły się tam różne ciekawe rośliny egzotyczne, no większość z nich to takie, które raczej nie mają szans u nas, czyli guawy. Nawet się za to nie bierzcie, bo nawet mi to ciężko wychodzi albo i nie wychodzi. Jakaś kawa tam była, o, bananki były te całe czerwone, maurelasy, takie mniejsze chyba za sześć dych, większe za stówę i to naprawdę całkiem nieźle wyglądające. Basioki też były chyba po sześć dych, o ile dobrze pamiętam. Wyglądały na uprawę z in vitro, no ale całkiem nieźle wyglądały. Cała masa innych ciekawych roślinek i między tym trafił mi się nieśplik, którego chciałem już od dawna kupić jako drugą roślinę, bo nieśplik, którego mam, kwitł przez zimę, ale się nie zapylił i tak sobie myślę, że lepiej byłoby mieć drugiego do zapylania krzyżowego. Można go, tak jak u mnie, przechowywać w zimę w styrobudzie, więc nie sprawi mi wielkiego problemu. Nieśplik jest, nie jest szczepiony, ale jest ukorzeniany. Nawet z panią na miejscu grzebaliśmy w doniczce i ten kijek ciągnie się do samego dołu i gdzieś tam w połowie odrastają korzonki. Na razie takie na tyle świeże, że jeszcze nie będę tego ruszał, niech to jeszcze tak rok postoi. No i mam szansę mieć po prostu inną odmianę, a już planowałem po prostu gdzieś tam z zagranicy ściągać, co by mnie dwu, trzykrotnie kosztowało. Dobrze, że nie ściągnąłem, tutaj kupiłem to za całkiem przyzwoite pieniążki. Ale też skusiłem się na migdała. Migdała co prawda można wysiać z pestki zwykłej i da się to zrobić. Zwykłe pestki migdałowe po prostu zawijamy w ręcznik papierowy i do wilgotnego woreczka, one wykiełkują. Ale migdały niestety potrzebują, tak jak i brzoskwinia, około czterech pięciu lat, zanim coś tam zakwitnie. No i dość kiepsko u nas startują. Jak jest większe drzewo, to pewnie będzie lepiej rosło. No i skusiłem się na migdała, bo po co czekać kilka lat, jak można teraz. A jest to roślina, która jest bardzo podobna do brzoskwini i w uprawie, i w ogóle w wyglądzie. Jest genetycznie bardzo zbliżona, jest to taki kuzyn brzoskwini. No i myślę, że pójdzie do gruntu. Może nie jeszcze w tym roku, bo pewnie słaby korzeń, a też wydaje mi się, że jest ukorzeniony. Zobaczcie, jaki fajny pieniek przyzwoity. Na pewno jest ukorzeniony.
I myślę, że jeszcze w tym roku większa doniczka, ale potem docelowo grunt. Nie jest on tak odporny na mróz jak brzoskwinia i myślę, że to będzie gdzieś w granicach minus piętnaście stopni, ale przy okryciu, przynajmniej centralnej części pnia, no to da się go uprawiać u nas. Większość zim teoretycznie bez okrycia by wytrzymał, ale są czasami takie, że przywali mrozem chociaż na kilka dni. O migdale jeszcze sobie porozmawiamy, bo popatrzcie, ile on ma owoców, więc coś tam będę kosztował. Kilka pewnie też wysieję, bo takie na pewno lepiej będą się siały niż takie z paczki. No i będę miał na czym szczepić, bo będę miał też z czego szczepić. Także tutaj się jeszcze trochę pobawimy i widzimy się w kolejnych odcinkach w przyszłości. Natomiast no, cieszę się bardzo z tego nieśplika, bo już go miałem prawie że kupić gdzie indziej. Te większe rośliny są tam po sto czterdzieści złotych bez złotówki, a te bananki to ja już wspomniałem. Tak jak mówię, nie jest to reklama. Czasami w takich marketach pojawiają się egzotyki, nawet ścisłe egzotyki, no ale nie są to rośliny, które u nas przezimują i większość, w większości przypadków one giną po prostu w zimę. Ludzie sobie kupują, bo są piękne, ale no nie da rady tego w przeciętnym domu utrzymać przez zimę, tak jak bugenwille, bardzo często tam są piękne, ale też myślę, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent tych drzewek nie doczekuje kolejnej wiosny. To trzeba mieć do tego trochę ręki, trochę miejsca do przechowania i troszkę wiedzy. I od tego jest właśnie ten kanał. No a za tego fajnego cynka oczekuję mm, dobrą łapę w górę, czyli zbijamy piątkę i fajny komentarz, napiszcie, co tam kupiliście ciekawego ostatnio. E, pochwalcie się ogólnie, coś tam możecie też e, wpisać. Także takiego cynka po prostu wam daję, żeby nie było, że e, nie daję cynka. No to jak ktoś z was chce sobie maurylaska kupić, to tam właśnie teraz mnóstwo ich widziałem. Oczywiście pewnie nie w każdym markecie to będzie. Także zapraszam do następnych odcinków, a na dzisiaj tyle. A o tym jegomościu jeszcze sobie porozmawiamy. Cześć, na razie, trzymajcie się.